Dziś zabieram Was do jednej z największych atrakcji Małopolski, wieży widokowej w Krynicy Zdrój. Pokażę Wam, jak się tu dostać, ile to kosztuje i czy naprawdę warto.
Wieża znajduje się na terenie ośrodka Słotwiny Arena na stoku Jaworzyny Krynickiej na wysokości około 896 metrów nad poziomem morza. Z tej perspektywy Krynica Zdrój i cały Beskid Sądecki wyglądają jak z pocztówki. Jeśli trafisz na słoneczny dzień, na horyzoncie możesz nawet dostrzec Tatry.
Jesteśmy już na parkingu pod wieżą. Jest on bezpłatny, więc to akurat bardzo fajnie. I patrzcie, tutaj jest kolejka i widzimy już w tle naszą wieżę.
Możecie tu dojechać samochodem. Na miejscu znajdują się 3 bezpłatne parkingi. Jeśli wolicie spacer, z centrum Krynicy prowadzi tu oznakowany szlak.
Przy dolnym parkingu znajduje się kasa biletowa, w której kupicie zarówno bilety na kolejkę, jak i na wieżę widokową, bo na górę można albo wejść na nóżkach sobie, albo pojechać kolejką, którą Wam za chwilę pokażemy.
Tak wygląda kolejka na szczyt. To sześcioosobowa kolejka krzesełkowa. Krzesełka mają osłony przeciwwiatrowe i przeciwdeszczowe, więc nawet w chłodniejsze dni przejazd jest komfortowy. Podczas jazdy około 10 minut widać panoramę Krynicy, lasy Beskidu Sądeckiego i samą wieżę wyłaniającą się między drzewami.
My zdecydowaliśmy się pójść pieszo. Idziemy wzdłuż tutaj właśnie stoku, jest też normalny taki szlak dookoła. On zajmuje podobno około 1,5 godzinki, a jak dotrzemy na górę, to powiem Wam, ile zajmuje wejście tutaj wzdłuż stoku. Poza sezonem zimowym no jest ta możliwość wyjścia pod wyciągiem, czego nie można robić w zimie, o tym pamiętajcie. Jesteśmy już pod wieżą. Dojście zajęło nam około 15 minut takim spokojnym tempem. No widać z góry też parking, więc można zobaczyć, że nie jest to jakaś bardzo długa odległość. Więc tą decyzję, czy idziecie sobie na nogach, czy wjeżdżacie kolejką, pozostawiam Wam.
Górna stacja kolejki znajduje się tuż przy wejściu na ścieżkę w koronach drzew.
Pod wyciągiem jest też budka z jedzeniem. Jest herbatka, kiełbaska, grill. Ceny nie są takie złe. Myślę, że nawet całkiem przystępnie. Herbatka 12 zł to całkiem fajnie, a tu grillują się przysmaki. Jest też miejsce, gdzie możecie sobie usiąść i zjeść. Więc całkiem fajnie.
Zamówiliśmy sobie na osobę taką kiełbaskę i herbatkę. Taki zestaw kosztuje 30 zł, więc nie tak źle. Sprawdzimy, jak pan ją ogrillował. W zestawie, patrzcie, z kiełbaską jest też ogóreczek, więc bardzo fajny zestawik. Powiem Wam, że w takim spacerku taka kiełbaska jest idealna.
Zobaczymy tu też różne drewniane konstrukcje, czy lustro do selfie z górami. Za wyciągiem kierujemy się w prawo do wejścia na ścieżkę w koronie drzew.
Gdybyście nie zakupili biletów na dole, to na górze też jest kasa, gdzie możecie kupić bilety na wieżę. Tu już się zaczyna trasa do naszej wieży. Patrzcie, nade mną są normalnie kładki, zaraz tam będziemy. Na wieżę widokową i na cały ten spacer wśród koron drzew, no nie można wejść ze względów bezpieczeństwa z pieskiem. I tu przy wejściu jest hotel dla piesków, więc nawet jeżeli idziecie na spacer w góry ze swoim psem, możecie go tu na chwileczkę zostawić, przejść się ścieżką i później wrócić po swojego przyjaciela. A tu nawet są jeszcze biletomaty, więc po prostu bileciki możecie kupić sobie w trzech miejscach, na samym dole przy parkingu, przy wejściu, no i jeszcze w takim biletomacie.
Cała konstrukcja robi ogromne wrażenie. Wieża i ścieżka jest wykonana z drewna akacjowego, trwałego i elastycznego, które świetnie komponuje się z otaczającą przyrodą.
Trasa kładkami ma ponad 1000 metrów, jest płaska, więc spokojnie możecie przyjechać tutaj z wózkiem. Na trasie znajduje się ścieżka edukacyjna z różnymi interaktywnymi zabawkami, więc to też fajna opcja na spacer z dziećmi.
Ciekawostki dla młodszych i starszych, na przykład ile zużyto wkrętów do budowy wieży, informacje o florze i faunie, kulturze regionu, łemkach, czy informacje, na jakiej aktualnie wysokości się znajdujesz. Spacer zajmuje około 20-30 minut, podczas którego możesz delektować się widokami, dźwiękami lasu i szumem drzew.
Wieża otwarta jest cały rok, chyba że warunki atmosferyczne na to nie pozwalają. Jesienią jest tu naprawdę bardzo kolorowo i bajkowo, no i nie ma aż tak dużo ludzi. Po krótkim spacerze ukazuje się nasza wieża. No, powiem, że widoczek jest całkiem niezły. Pokażemy Wam, jaki jest widok z góry.
Sama wieża ma 49,5 metra wysokości, czyli tyle co 17-piętrowy budynek. Ścieżka wspierana jest na 18 wieżach wsporniczych i 87 słupkach, a jej łagodne wzniesienia sprawiają, że spacer jest przyjemny, bez trudnych podejść.
Na wieży widokowej znajduje się 60-metrowa zjeżdżalnia. Przed zjechaniem trzeba sprawdzić, czy ma się odpowiednią wysokość. Ja sprawdzę teraz. Łapię się na zjazd, ale niestety nie mogę zjechać, bo zjeżdżalnia w sezonie zimowym jest nieczynna.
Patrzcie, tam jest rura w takim domku i zjeżdżalnia idzie na sam dół. Fajna, fajna atrakcja. Szkoda, że z niej nie skorzystamy. No nic, może trzeba będzie przyjechać tu w sezonie letnim.
To pierwsza taka konstrukcja w Polsce. Drewniana wieża widokowa z 1030-metrową ścieżką w koronie drzew. Wieża zdobyła pierwsze miejsce w konkursie Budowa Roku 2019 organizowanym przez Polski Związek Inżynierów i Techników Budownictwa. Budowa pochłonęła ponad 15 milionów złotych, z czego 3 miliony 600 pochodziło z dofinansowania Unii Europejskiej.
Jeszcze nie jesteśmy na górze, a już dość mocno wieje, więc zabierzcie ze sobą czapki lub po prostu bluzę z kapturem. Ze szczytu rozciąga się piękny widok na Beskid Sądecki.
Trzeba przyznać, że widok z góry robi wrażenie. Krynica Zdrój, malownicze lasy i szczyty górskie. Gdyby tak nie wiało, można byłoby tu siedzieć godzinami. Zejść z wieży możemy tą samą trasą lub bezpośrednio schodami w dół wieży.
Ile kosztuje wejście na taką wieżę? No nie jest to najtańsza atrakcja, bo kosztuje aż 100 zł. Bilet łączony, wieża plus kolejka to koszt niecałe 130 zł. No dość dużo. Czy atrakcja jest warta swojej ceny? Nie będę tego oceniać, jak dla mnie jest to dość duża kwota, aczkolwiek sama konstrukcja i widoki robią wrażenie.
To już tyle. Dziękuję za oglądanie. Dajcie znać w komentarzu, czy byliście już na wieży w Krynicy Zdrój, jak Wam się podobało i co sądzicie o cenach. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Widzimy się w kolejnym odcinku.